O bezpieczeństwie na drogach nigdy dość, więc teraz w informacjach właśnie o tym. Kolejne przedszkola z Olsztyna dostały zestawy autochodzika, tym razem nietypowe, bo autobusowe.
Tym razem popularny już autochodzik zamienił się w busochodzik. Olsztyńskie przedszkolaki dostały kolejne zestawy do nauki przepisów ruchu drogowego, bo przecież najmłodsi są wożeni nie tylko samochodami.
Ważne jest też uczenie dzieci, jak się zachować, kiedy z tego autobusu wychodzą. Kiedy próbują przejść na drugą stronę, aby nie robiły tego przechodząc z autobusu.
A przy okazji taka edukacja może się przydać również rodzicom.
Chcemy przez dzieci powiedzieć rodzicom, słuchajcie, a może jednak zrezygnować z samochodu własnego i pojechać komunikacją zbiorową.
A to już Warszawa i kampania promująca zapinanie pasów podczas podróży.
W ubiegłym roku na całym świecie zginęło milion dwieście tysięcy ludzi. Kilkadziesiąt milionów zostało rannych. W Polsce to było trzy tysiące dziewięćset siedem osób, które zginęły.
Ta liczba stawia nas na szarym końcu w Europie pod względem bezpieczeństwa, ale nie tylko pasy samochodowe są w tym miejscu języczkiem uwagi.
Piesi bardzo często traktują zebrę jako miejsce, w którym zawsze mają pierwszeństwo, jako azyl, w którym mogą czuć się bezpiecznie. Nieprawda.
Dlatego warto słuchać apeli, aby tak drastyczne spoty nie miały odzwierciedlenia w rzeczywistości.